Przechodząc obok cmentarza w Tromso, nasunęły mi się porównania. Najpierw Polskie Zaduszki to moment, gdy nasze cmentarze są ozdobione jak choinki na Święto Bożego Narodzenia. I mowa tu o typowych cmentarzach, co w każdej miejscowości się znajdują. Cmentarze te często są na pokaz, bo trudno by uszczęśliwiały tych, co są tam pochowani. Oni tylko mogą żałować, że nie doznali takiej miłości za życia. Teraz polski cmentarz na Rosie w Wilnie. Z przodu cmentarza nagrobki upamiętniające Polaków, co na Wileńszczyźnie żyli i dla ziemi tej byli ważni. Im dalej w głąb cmentarza, tym mniej dbałości. Jakby cień życia był tam bardziej widoczny, a groby mniej eksponowane. Cmentarz powstańczy w Kozim Rynku, gdzieś na Kresach obok Augustowa. Oni tam, ci powstańcy za polskość ponoć polegli i tylko w lesie kamień nagrobny i tablica. Sądząc po ścieżkach, groby te są odwiedzane bardzo sporadycznie i to zapewne tylko przez takich jak ja, poszukiwaczy wspomnień. I w końcu o cmentarzu w Tromso. Tam tablica jest pamiątką po tych, co tam żyli i dla swojego dobra i swojej społeczności życie przeżyli. Cmentarz to wielka łąka, gdzie to tu, to tam płyta nagrobna i spokój spoczywających. Nikt nie stwarza atmosfery, że ci, co odeszli, może i są dla nas ważni, ale codzienność i współżyjący z nami są ważniejsi. Dla mnie ich cmentarz jest, są bardziej realistyczne, pozbawione nadmiernej ekscytacji przeszłością. I niech tak zostanie.